Fight Exclusive Night eleven Warsaw Time. Po raz pierwszy będziemy rozstrzygać, komu należy się pas wagi lekkiej. W narożniku niebieskim mistrz organizacji P L M M A, który ma chrapkę na pas naszej organizacji. Panie i panowie, powitajmy go gorącymi brawami. Marian Golden Boy Ziółkowski! czternaście zwycięstw na koncie, trzy porażki. Zawodnik Okniński na Stula Team.
Que Dios te lo ha dado, niña.
siedemdziesiąt siedemset póki co, czyli dwieście gram za dużo, ale zaraz zobaczymy. Tak, bielizna może ważyć te dwieście gram. siedemdziesiąt pięćset mamy limit wagowy siedemdziesiąt pięć. Bielizna załatwiła sprawę.
Pero no da miedo.
A w narożniku czerwonym prawdziwy kocur naszej organizacji, który udowodnił, że zasługuje na to, żeby jutro walczyć o pas wagi lekkiej. Siedem zwycięstw, dwie porażki. Na naszym ringu niepokonany. Panie i panowie, przed wami Roman Szymański! siedemdziesiąt czterysta. Mamy limit wagowy siedemdziesiąt pięć cztery.
To jest starcie wieczoru. Main event, pojedynek o pas Federacji Fight Exclusive Night w wadze lekkiej.
Walka o pas mistrzowski na dystansie pięciu rund. Pięć minut każda.